Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dziś chcielibyśmy zaprezentować wspaniałe urządzenie z połowy lat 70., 76, 77. Jest to Rosita. Firma Audion produkowała tego typu urządzenia, potocznie nazwane kombajnami, gdyż składały się z radia, gramofonu, magnetofonu. To urządzenie miało oryginalnie jeszcze taką wielką rzeźbioną nogę. Stało to na jednej nodze jako jedno, że tak powiem, obok meblościanki można było to postawić bez konieczności posiadania szafki osobnej do tego. Jest to naprawdę stare, ale w bardzo dobrym stanie zachowane urządzenie, które w tej chwili zaprezentujemy Państwu. Nie tylko jego działanie, ale również sam wygląd, samo oświetlenie tego urządzenia, jak na tamte lata, było naprawdę fenomenalne. Za wzmacniacz radio odpowiada firma Loewe, za gramofon firma Elac, model 860 oraz za magnetofon firma Grundig CN 730 HiFi. Urządzenie naprawdę, można powiedzieć, wysokiej klasy, 35 W na kanał. Oczywiście można podłączyć również w formie kwadrofonicznej, czyli 4 kolumny. Posiadamy do tego urządzenia 4 kolumny. Jedną zaprezentujemy tutaj z bliska, jak ta kolumna wygląda. To jest właśnie kolumienka. Wszystko jest bardzo ładne, wintażowe. I podłączymy sieć. Proszę bardzo. Skala pięknie oświetlona. Mamy 7 programacji. Możemy tutaj zaprogramować sobie stacje radiowe. Włączymy krótko radio. No, szumi sobie, bo szumi. I już gra. No, musimy wyciszyć ze względu na prawa autorskie, jak zawsze, ale oświetlenie jest fenomenalne. Wysokie tony, niskie. Naprawdę kolumny pięknie grają, gdyż firma Loewe, która już w tej chwili nie istnieje, produkowała naprawdę bardzo, bardzo fajny, ciekawy sprzęt, można powiedzieć, z wyższej półki. Mamy tutaj również gramofon.
Jest to automat. Urządzenie no, pracuje jak pracuje, nie będziemy się tutaj, że tak powiem, mówić, że jest niezawodne, idealne i tak dalej. Ramię pracuje być może trochę chaotycznie, ale sprzęt działa. O, zrobimy ciut głośniej. Proszę bardzo. Muzyka, mogę Państwu powiedzieć, że naprawdę z tych kolumn płynie ten dźwięk naprawdę bardzo, bardzo miły dla ucha. Nie jest to dźwięk, tak można powiedzieć, pusty, czy jest to naprawdę miły do słuchania, bardzo miły do słuchania dźwięk. Zaprezentuję tutaj, proszę bardzo, wyłączymy urządzenie, ramię się cofa i wraca ponownie, bo wcisnąłem ponownie start. A to w tym celu, ażeby zaprezentować Państwu jeszcze magnetofon. Zaprezentuję go w formie, o, włączymy nagrywanie, więc widać, jak on świeci. Tutaj wszystkie oświetlenie jest oczywiście dopasowane zielenią do radia. Wskaźniki duże, naprawdę wychyły są jedne z największych, jakie robiono w magnetofonach kasetowych. Magnetofon ma oczywiście licznik, Dolby, system DNL, jak również można nagrywać manualnie lub jak w tej chwili automatycznie. Jest to oczywiście sprzęt wiekowy, ale musimy przyznać, że jak na swoje lata zachowany naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie. I zarówno magnetofon, jak i gramofon są z wyższej półki, no a wzmacniacz i radio, no firma Loewe zrobiła też naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Urządzenie do nas dotarło z giełdy staroci, ale z czego przede wszystkim też jesteśmy bardzo dumni, szkło tutaj zamykające, w zasadzie pleksa zamykająca całe urządzenie jest również w bardzo, bardzo dobrym stanie. Nieuszkodzone, niepopękane.
Ciężkie bardzo. Sama noga, być może załączymy zdjęcie tutaj tego urządzenia, była też bardzo, bardzo solidna, bardzo gruba. Jedna. Nie była to forma, jakby to powiedzieć, że byłby to stolik na czterech nogach czy coś. Nie, to centralnie na środku była rzeźbiona, duża, gruba noga, która trzymała to całe urządzenie, bo naprawdę, żeby je przenieść, potrzeba do tego <laughs> na pewno dwóch ludzi. Samemu jest ciężko to ruszyć z miejsca. Cóż można więcej powiedzieć? Gramofonik, magnetofon i radyjko w jednym kombajnie. Urządzenie być może nie dla każdego, nie każdemu by się to w domu musiało w tej formie podobać, ale dla nas jest to jeden z wielu egzemplarzy w naszym muzeum, które zbieramy dla osób, które są otwarte na wszelkiego rodzaju rozwiązania techniczne, które w przeciągu ostatnich 50 lat były rozwijane. Więc mam nadzieję, że to urządzenie znajdzie również swoich zwolenników i osoby, które chętnie to obejrzą, ten filmik, i nacieszą oczy tym, co ktoś kiedyś 50 lat temu zaprojektował i wypuścił na rynek. Dziękujemy serdecznie za oglądanie naszego kanału. Życzymy wszystkim, aby do naszych programów wracali, aby pisali komentarze, jeżeli chcieliby obejrzeć coś konkretnego, co być może jest w naszych zbiorach, a jeszcze nie prezentowaliśmy. I do miłego zobaczenia. Do widzenia.